Witam serdecznie, MiłoszTV. Słuchajcie, odnośnie podsumowania Wisły 1200, to jako takiego nie będę robił i nie będę tu zbytnio przynudzał. Przejdziemy dosyć szybko do Gravonu, czyli dawnego Gravmageddonu, na którym za chwilę będę startował i zapraszam Was na pierwszy dzień z odprawy, a potem kolejne filmy to już będą oczywiście następny film to będzie moja relacja z całego tego wyścigu, jeżeli uda mi się go oczywiście ukończyć, bo jest tam, jak podał organizator na Redbooku, 10 400 metrów przewyższeń na 340 km, no więc nie wiem, czy moja noga to wytrzyma. Poczyniłem pewne zmiany ku temu, ale słuchajcie, wracając do Wisły 1200, postanowiłem, że nie będę Wam przynudzał i ciągnął już tego wątku w nieskończoność. Osoby, które by chciały się dowiedzieć, które będą jechały Wisłę 1200 2025, zapraszam ich do opisu filmu i tutaj może gdzieś jeszcze wrzucę, jako film niepubliczny będą takie moje porady dla osób, które będą pierwszy raz startowały w Wiśle 1200, także zapraszam Was na ten film. To podczas jazdy na wale nagrałem taki film. Dajcie tam znać w komentarzach, czy było to w jakiś sposób przydatne i fajne, że nie zaśmiecam tutaj YouTube'a tak totalnie dla wszystkich, tylko dla tych osób, które chcą. Także w tej sytuacji będę to w ten sposób też kontynuował przy innych filmach. Słuchajcie, żeby wystartować w Gravonie, w Gravmageddonie, myślałem, że to zrobię w przyszłym roku, ale no apetyt rośnie w miarę jedzenia, jak to mówią. No i że się nadarzyła okazja i Mariusza, którego znam i serdecznie pozdrawiam, oczywiście Listkiewicza, organizatora, dał mi taką możliwość, że wystartuję w tych zawodach, więc z czego się niezmiernie cieszę i już właśnie w zasadzie startuję. Musiałem poczynić bardzo szybkie zmiany przy rowerze, bo przy tych przełożeniach, które miałem, czyli blat 40 z przodu i z tyłu 10,44, to by mi chyba noga pękła. I tak już dawno planowałem zmienić przerzutkę na GX-a i założyć sobie blat 10,52, no i się to przyspieszyło. Także parę zmian poczyniłem. I teraz chciałem się z Wami z nimi podzielić, jak się przygotowałem właśnie, czy jak się przygotowuję. I jak widzicie, rajwalek wyleciał, wrzuciłem, to znaczy Max mi wrzucił bieniarz GX-a Sramowskiego. Ma fajną osłonę, właśnie on już też na baterię, żeby baterii nie zgubić. Czekajcie, odepnę i pokażę Wam. O, taka fajna osłonka jest tutaj na to. To by mi się przydało przy moim rivalu, bym go tak nie uszkodził, tylko uszkodziłbym to. No i oczywiście Garbaruka nowiuteńka, pierwsze kilometry robię na niej, testuję 10,52 kaseta i z przodu redowska kaseta 38, ona jest na takim pająku. To jest, co jest zarąbiste, co ja wcześniej nie wiedziałem, dopiero mi pokazał mi to Max. Mogę mieć w plecaku samą zębatkę, na przykład 34, bo mogę 4 zęby w dół, 4 zęby do góry na tym łańcuchu zrobić. I mogę mieć samą zębatkę tego Reda, na przykład 34 albo 42 i odkręcając tutaj od tyłu 4 śruby po prostu imbusem, I ją mogę zdjąć tutaj przez korbę i wymienić, czyli to jest akcja dosłownie na 10 minut przy ławce i faktycznie można sobie dokupić, dokupię sobie tą 34, jak będzie mi za ciężko powiedzmy na drugi dzień, to mogę sobie wymienić. Słuchajcie, wyleciały niestety bidony Fidlocka. Jak cały czas zachwalałem i było to fajnie, to zobaczcie, co się z tymi bidonami stało. I tu jest jeszcze lepiej, a tu jest dramat. Ile ja mam te bidony? Pół roku? Ile ja na nich przejechałem? 4000? 3? Także jak widzicie, nie fajnie, robiło to hałas, nie <laughs> wiedziałem, co mi tak hałasuje, w końcu się kapłem. No teraz mam tutaj jeszcze pewien problem, bo jak widzicie, na jedną śrubkę mam przykręcony ten bidon i tu muszę jakąś założyć obejmę, bo tak nie może być, bo może się coś stać na wertepach, na wybojach, na jednej śrubce. Niby to siedzi i mocno się trzyma. Dzisiaj to testowałem, ale mam pewne obawy, że mogę zerwać tutaj to, jednak ten bidon trochę waży i skacząc po górach to może być problem. Oczywiście drugi wszedł tutaj. Dlaczego tak to przymocowałem? Ponieważ mam nową, większą torbę trekowską. Była ta Bontragera torba, teraz Trek to zmienił. Mamy nowe torby, mamy tu piękną śmietniczkę, mamy tutaj troki, mamy bardzo fajnie podzieloną tutaj na dwie części, możemy sobie wydzielić jasną taką kieszeń. Nie będzie się nam to rozszerzało, bo jest taka tutaj blokada, ale nie wiem, czy ja jej czasami nie przetnę. Także świetnie to jest tutaj wykonane. Tu akurat widzicie, mam żele. Będę jechał trochę na żelach. Ja kiedyś triatlony robiłem na żelach. Spróbuję teraz pojechać na żelach. Pokażę Wam jeszcze z drugiej strony. Też tutaj mamy taką śmietniczkę, też tutaj mamy troki. I tutaj też mamy zupełnie inaczej to wszystko podzielone, poprzedzielane. No jest naprawdę, wygląda to świetnie. Mam na przykład baterię. I ta nowa torba pojedzie ze mną teraz na Gravona, na Gravmageddona. No to tyle zmian, no bo oczywiście już wcześniej miałem na Wiśle Jackpacka tą torbę i też możliwe, że zmienię, bo słyszałem, że wychodzi trekowska torba i zobaczymy, na ile będzie fajna, czy będzie coś lepiej wykonana, przepraszam, niż tutaj Jackpack, z którego też jestem bardzo zadowolony. Słuchajcie, tutaj po tej glebie okazało się, że jakbym miał kierownicę karbonową, bo Bieniasz tutaj mi to wszystko prostował, mówi, że ona była nieźle wygięta, czyli nieźle pierdolłem.
Tą kierownicą i mówi, że karbon na bank by miał złamaną, więc to mnie jeszcze utwierdza w fakcie, żeby mostek, jak widzicie, RSL jest karbonowy, ale tą kierownicę chyba zostawię aluminiową na wszelki wypadek. Okazało się też, że co ja tu chciałem powiedzieć? Aha, że z Isospeedem nic się nie dzieje, bo wydawało mi się, że on szczela mi tutaj troszeczkę w siodełku. Nie wiem, takie są, za bardzo mam tu wysunięte i bym musiał chyba mieć sztycę z takim innym, troszeczkę bardziej wysuniętym offsetem. Także to tyle. Słuchajcie, a ja Was zapraszam na drugą część tego filmu. No i ja zmierzam do Szklarskiej Poręby, żeby ucztować ten pierwszy dzień i w kolejnym filmie zapraszam Was na mój start i relację z Gravonu. Postaram się to zrobić w jednym odcinku, żeby, jak wspomniałem, za bardzo już Was nie przynudzać. Może zrobimy potem jeszcze podsumowanie, jak będę wracał. Zobaczymy. Ale to będzie taka seria, nie będziecie czekali 3 tygodni, tylko będzie film za filmem. No witam, słuchajcie, dojeżdżam do Szklarskiej Poręby, zostało mi jakieś 8 km. O godzinie będę gdzieś 15:20, więc zostanie mi parę minut przed otwarciem biura zawodów, gdzie będę mógł odebrać oczywiście pakiet. O godzinie chyba 19 albo 18 jest odprawa. Będzie jakiś biforek, będzie jakaś pasta party, więc myślę, że będzie ciekawie. Będzie można znowu się troszeczkę zintegrować z innymi zawodnikami, co bardzo sobie zresztą cenię. No i jest takie pytanie, ponieważ dzisiaj organizator, jest czwartek, słuchajcie, 1 sierpnia. Organizator podesłał, czyli domyślam się Mariusz Listkiewicz, podesłał informację, że ze względu na warunki pogodowe możemy zmienić nasz start dystansu long z piątku na sobotę. Ponieważ w piątek ma cały dzień lać. I to tak naprawdę cały dzień. Więc tutaj mimo wszystko postanowiłem, że będę jednak, przyjadę tutaj do Szklarskiej, właśnie na tą całą integrację i podejmę tą decyzję dzisiaj z innymi zawodnikami, czy wystartować jutro, czy wystartować w sobotę.
No i w jeden roczek 8.
8 organizatorów najlepszych imprez gravelowych, ultramaratonowych
Proszę. I zbierasz sobie piecząteczki.
Dobra.
Mamy, ale przybijamy na
zrobiło taką inicjatywę.
Jasne, jasne, jasne.
koniec, więc no, wiadomo.
Gravelowa Korona Ultra.
Okej.
Tak jak widzisz, w
No dobra, to do zobaczyska wieczorem.
Dobrze, to do popołudnia, znaczy do wieczora właściwie.
kolejności odbywania się w zasadzie jest to, czyli Baltic Bike Challenge, Gotika, Mazowiecki, Proziak, Gravon, PGR, który odbywa się dokładnie w tym samym terminie
Oby bez deszczu. A poczekaj jeszcze numer telefonu. Ale jak masz tutaj Mariusz na liście, to wpisz od razu, tak?
Aha.
No może, bo jak się pomyliły te numery, to
co Gravon, Warta Gravel i ostatnie zwieńczenie sezonu,
Nie, nie pomyliło się.
podać?
czyli Great Lakes Gravel.
Podaj, podaj.
Dobra.
I ile czasu mamy na to, żeby to zebrać?
304
No i weźmy tam.
Mamy 3 lata i no sporo,
3 lata, to sporo.
611 804.
sporo i po 3, 6 i 8 Zaliczonych dostajecie od nas pewną gratyfikację jakąś
Co trzeba jeszcze? Tylko to?
Ale to będzie medal, czy to będzie coś tam nie wiadomo co?
tam. No, zobaczycie, no zobaczycie.
Aha, zobaczymy. Dobra, to ja się zapisuję, poproszę w takim razie.
Dobra, jest okej.
Zapiszcie Michała.
Dobrze, już zapisuję.
Dobra.
Proszę bardzo. I 2, 3, 4, to będzie twoje.
Ty ze żartujesz?
Tak.
Dziękuję bardzo. Aha, i dostanę tutaj potwierdzenie, tak? Jak uda mi się przejechać, jak
Jak przejedziesz,
Tak, to przychodzisz do nas,
przejadę jeszcze.
Przyjechaniu.
dajemy ci pieczęć.
Za DNF-y nie dostajemy pieczęci, tak?
Nie, ale wiesz, masz 3 lata, więc jak nie w tym roku, to w następnym.
podejdziesz za rok.
Tak, dokładnie.
Dobra, no to bawimy się. No więc pakiet startowy odebrany i zobaczmy, co tu mamy. Największą ciekawostką, największym elementem jest tutaj plakat. Zobaczmy, jak ten plakat wygląda. Nie, naprawdę jest bardzo fajny i znajdziemy dla niego jakieś fajne miejsce. To, co bardzo lubię, czyli czapeczka. I to czapeczka z numerem. Numer 193 tym razem mi się wylosował. Czapeczka zrobiona przez kogo? Marton Bike chyba. Według tego, co widzę tutaj na logotypie. Bardzo ładna. Taka żółciutka. Bardzo fajnie. Mamy tutaj, to jeszcze sobie pobrałem trytki. Smyczkę. Mamy naklejki. Naklejki na przepak. No i ogólnie naklejki. Fajnie. Kod rabatowy z centrum rowerowego 50 zł. Do tego mamy jeszcze, jak się domyślam, bafa. Oprócz tego mam jeszcze darmowa wysyłka, 20% zniżki na akcesoria Canyon. Takie coś jeszcze dostałem. No i w zasadzie to jest wszystko, bo ostatnia rzecz to widzieliście właśnie przed chwilą, jak odbierałem pakiet, o co tutaj z tym chodzi i się w to zabawimy. Ktoś tu ma stresa, bo kiedyś tu utknął.
Tak jest. Warunki na jutro nie zapowiadają się zbyt komfortowo. Powiedziałbym wręcz nawet troszkę ekstremalnie, no bo prognozy są takie, że porywy wiatru mają dochodzić tam do nawet 110 km na godzinę. No, ponieważ wszyscy jeździmy na rowerach, wiemy, co znaczy podmuch tej wielkości, na przykład przy zjeździe, a no, wszyscy sobie zdajecie sprawę, że tych zjazdów trochę tutaj będzie. Po tych morderczych podjazdach te zjazdy będą szybkie i śliskie, jeżeli będzie padało. A będzie padało. Stąd ta moja propozycja wprowadzić tak jakby drugą kategorię longa, która wystartuje w miarę w bezpiecznych warunkach w sobotę. Jest możliwość przeniesienia z longa na shorta, czyli też no nie startujecie jutro, tylko startujecie już w warunkach zdecydowanie korzystniejszych w sobotę. Bezpieczeństwo, nie szarżujemy, zabezpiecza wasz przejazd, zabezpieczają ratownicy, więc gdyby coś się stało, no to kuźwa odpukać, to pełne zabezpieczenie. W Jakuszycach jest pit stop dla obu dystansów, to tak powiem z wyprzedzeniem, no w zasadzie to jest tylko long, może ktoś z shorta też jest, ale on jest dla obu dystansów.
Jeżeli dojedziecie do domku pod orzechem i trzeba będzie was zdrapywać z asfaltu, to my was zdrapiemy z asfaltu. Mamy przygotowanych kilkanaście miejsc noclegowych, więc w razie czego położymy was do łóżeczka i pozwolimy wam się nawet skorzystać z naszej łazienki. Będziecie mogli przespać się i jechać dalej.
I na shorcie, i na longu możliwe są przepaki na obu pit stopach. Nie słyszę wyrazów wdzięczności tutaj do organizatora, który robi to jako jedyny organizator.
Wow, brawo, brawo.
Nie bijmy brawa Mariuszowi, bo on już i tak tam ego jest wysokie. Ale
Moje ego jest tak wielkie jak ten baner, który tam wisi, jak wchodziliście, nie?
baner widzieliście. Słuchajcie, 2 lata temu przyjechałem tutaj pierwszy raz. Dla osób, które nie wiedzą, jak się nazywam, jestem Bartek. Jeżdżę u Mariusza już trzeci raz.
Ma kontrakt ma.
Będę jechał, tak, mam kontrakt. I słuchajcie, Mariusz buduje zawsze taki patos, że my jesteśmy rycerzami, jakimiś śmiałkami. Ta historia jest zawsze tak mocno pompowana i dobrze.
Ty mnie z Robertem Ruszkiewiczem mylisz z Gotiki.
Może. Na tym tarasie było tak miło i tak fajnie, że chciałem, żeby wszyscy byli uwiecznieni na jednym zdjęciu. Bo to takie jest, że ja sobie zrobię tutaj zdjęcie, tam zrobię. To nie działa. Tutaj jest ta energia tego tłumu, który niesie i na trasie będziecie mijali pełno miejsc, które są piękne. W jednym miejscu będzie krowa, która będzie robiła kupę na przykład. Będzie stał kolega obok, który
Będzie robił kupę.
będzie coś jadł na przykład, oby tego nie łączyć. I w związku z tym konkurs fotograficzny będzie polegał na tym, że będzie trzeba zrobić to zdjęcie techniką fotograficzną zwaną long hand photo.
No i jesteśmy po odprawie. Odprawa była krótsza niż zasady konkursu fotograficznego.